Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku głównym bohaterem będzie prasa RCBS Summit, która tutaj jest rozmontowana. A rozmontowana jest, to zaraz Wam powiem dlaczego. Na początku tylko powiem, że chciałbym pochwalić obsługę klienta firmy RCBS, bo stanęli oni na bardzo wysokim poziomie. Nie musieli, mogli mnie po prostu spuścić po brzytwie. Jakiś Polak sobie do nich napisał maila i co on ode nas chce. Niech sobie przez lokalnego dealera załatwi. Ale nie. Napisałem do nich maila, do tej firmy i przedstawiłem problem. Problem polegał na tym, że na tym elemencie, który jest mocowany tutaj na górze do prasy, a do niego są mocowane te łączniki, które poruszają dolną tutaj częścią, na której jest zamocowana matryca, pojawiły się luzy. Luzy spowodowane tym, że małe śrubki, taki mały elemencik, ale te małe śrubki spowodowały to, że w otworach, w których one się znajdowały, zrobiły się luzy. My podczas elaboracji przykładamy dużo siły, na przykład do formatowania łusek. Niestety, ale te gwinty, które tutaj były, one zrobiły tą całą złą robotę, dlatego że zaczęły się wgryzać tutaj w miejscach, w których się obracały. I w tych otworach pojawiły się znaki wyrobienia, czyli owalne otwory się pojawiły i też w zagłębienia, które te utwardzane śruby, bo to są śruby co najmniej 10, 9, jak nie 12 z groszami, to w tym nieco miększym stopie, w tym metalu tutaj zrobiły wyżłobienia i pojawiły się luzy. Zresztą to nie wiem, czy będzie widać, jak ta śrubka się tutaj rusza. No i to spory luz jest. Także no, na tej śrubie, nie wiem czy widzicie, jest cały tutaj gwint. No i niestety ten gwint się wżłobił tutaj w środek. Może w świetle będzie widać tutaj zagłębienie tutaj w tym otworze. Będzie widać, jak wyrobione jest od gwintu w środku.
I teraz o co chodzi z firmą RCBS? Widać mnie, widać mnie. O co chodzi z firmą RCBS i obsługą klienta? Napisałem do nich maila, przedstawiłem, jaka jest sytuacja i jak oni to widzą, co ja muszę zrobić, żeby na tej prasie luzów nie było. Odpowiedź była tego samego dnia: proszę mi przysłać swoje dane, numer telefonu i wysyłamy do Ciebie nieodpłatnie wysyłkę z zestawem naprawczym. Dostałem paczkę z śrubami, które mają gwint tylko i wyłącznie tam, gdzie jest nakrętka. Przez całą śrubę jest gładź. I nowy element, który tamten wykazywał wyrobienia. Ten element jest nowy i go wymienię. Tylko że to jest już druga paczka. I to nie jest koniec sprawy, dlatego że pierwszą paczkę wysłali mi, deklaracja etykiety była 8 grudnia 2025. 12 ta paczka była zadeklarowana u nich na lotnisku. 15 grudnia ta paczka była o godzinie 7:50 z groszami. Przed 8 rano była w Zurichu, a przed 10, przepraszam, przed 11, przed południem 15 była na Okęciu. Tak wyszło z trackingu, które mi firma RCBS przysłała, bo przyszedł mail, czy wszystko jest w porządku, bo nic się nie odzywam, a paczka do nich już dawno wyszła. Więc napisałem, że na razie nic nie ma. Na śledzeniu przesyłek Poczty Polskiej wychodzi, że ta przesyłka ciągle jest gdzieś w trasie. Informacje na poczcie żadne. Na lotnisku, na cargo nikt nic mi nic nie może powiedzieć, nawet podając numery, adresy, telefony, więc napisałem maila do firmy RCBS, żeby złożyli reklamację, bo jako nadawcy oni mogą tylko to zrobić i wyciągnęli jakieś tam, nie wiem, odszkodowania czy coś w związku z tym, że ich ta paczka zaginęła. Dzisiaj mamy 30 stycznia, a nadal ta paczka na trackingu w Polsce jest w trasie. Gdzieś ona jest, nie wiadomo gdzie, Poczta Polska nadal nic nie wie, bo ja czasami wczoraj dzwoniłem i oni też nic nie wiedzą. Więc 8 zdaje się, nie pamiętam, stycznia 2026 wysłali mi nową paczkę, powiedzieli: nie przejmuj się, teraz wyślemy Ci UPS. Przesyłka była po niecałym tygodniu.
U mnie w domu. Wszystko się tylko przedłużyło. Nie, przepraszam, nie 8, tylko 28 przesyłka była u mnie w domu. Powinna być 27, ale przedłużyło się z powodu spraw celnych. Mimo że na rachunku deklaracja jest, że to są części gwarancyjne i ich wartość wynosi $1. Jednak zostałem obciążony opłatą w wysokości 86 zł 80 groszy. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy będę się jeszcze o to dobijał, ale biorąc pod uwagę to, że przesłano mi to za darmo, ten cały zestaw, to jestem w stanie to odpuścić. Bo ani za przesyłkę nie zapłaciłem, ani za sam element, tylko mnie po prostu tutaj nasze biurokractwo doścignęło i każe sobie płacić. Także ja przestawię kamerę i pokażę Wam, o co chodzi tutaj z tymi łącznikami. Teraz zobaczcie, tutaj są te dwie nowe śruby małe i ta duża. Nie wiem, czy widać. Teraz pod skosem to światło się odbija. Zobaczcie, gdzie jest gwint. Dosłownie na samym końcu. A tu jest stara śruba, która ma gwintu po prostu aż za dużo. Ma za dużo gwintu. Teraz tak, przystępuję do montażu. Najpierw zaczniemy od góry. Podkładka sprężynowa. Mam nadzieję, że to w miarę sprawnie pójdzie, bo to te podkładki są dość naprawdę twarde. O, druga. Przeszło. I teraz nakrętka. Ma tu jakiś ruch. Minimalny jest dosłownie ruch. Ale musi być. Czy bym wziął za duży? No, wziąłem za duży klucz. No i w tym momencie gwint jest dokręcony. Nakrętka jest dokręcona do samego końca gwintu. To jest nakrętka samokontrująca z teflonem. Więc nie dokręcę jej ani za bardzo głęboko, dlatego że gwint jest już doszedł tutaj do końca. A tutaj działają już same podkładki sprężynujące, jak widzicie. Teraz podłączenie tych łączników.
One są, zdaje się tak, one są symetryczne. Teraz znowu śruba, podkładka sprężynująca i nakrętka. Nie podchodzi. Muszę sobie wziąć inny klucz chyba. <laughs> Jedziemy dalej. Mam klucz drugi i dokręcam. I tutaj też gwint będzie dokręcony na maksa, czyli dokąd nakrętka na gwincie dojdzie. Nie dalej, nie mniej, tylko do tego miejsca, które jest zaprojektowane tutaj. W poprzednim zestawieniu, widzicie, tu już jest dokręcone do końca i w tym momencie nadal się rusza. Nadal jest ruch. Zobaczcie, jak wyglądało poprzednim razem. W tym momencie ten gwint operował tutaj w tym odlewie. W tym nowym projekcie jest gładź. I dokręcam. Teraz śruba nie będzie wrzynać się w ten łącznik gwintem i luz tutaj na tym łączniku wręcz nie występuje. Jest bardzo ciasno skręcona. Teraz te dwa łączniki należy dokręcić tam na dole za pomocą jednej śruby, która tutaj jest niestety stara, aczkolwiek nie ma to znaczenia.
Ja tutaj zastosuję tak samo podkładki sprężynujące. Trzeba troszeczkę podnieść do góry, bo no właśnie. Ciężko tak operować przed kamerą, żeby to nie zasłaniać przy okazji, ale no jakoś trzeba sobie poradzić. Dobra, weszła z jednej strony. Teraz z drugiej strony. I już. Teraz dokręcić. Tak. Nie przygotowałem się troszeczkę. Wybaczcie, ale i prasa gotowa do użycia. Proszę bardzo. Elementy wymienione. Dosłownie chwila i wszystko jest na swoim miejscu.
Jak widzieliście, operacja nie była ani czasochłonna, ani pracochłonna. Wszystko poszło zgodnie z planem, można uznać za sukces. Pamiętajcie tylko, że Amerykanie używają imperiali, czyli to są klucze calowe, więc trzeba dopasować odpowiednie narzędzie do tego zabiegu. Także w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam, użytkownikom tej prasy, jakoś pomogło. I jakby co, do następnego odcinka. Dzięki, cześć.